Witam serdecznie, panie i panowie. Sprawa wygląda następująco. Wczoraj przyjechaliśmy do pracy. Przed nami 2 tygodnie. Ostatnich 2 tygodni nie nagrywałem, no bo szkoliłem nowego kierowcę. No i wiecie, jak to jest. Albo nie wiecie. Musisz myśleć za siebie i za... No i za tego, którego szkolisz. Także nie było nawet czasu. Bo też chciałem mu przekazać jak najwięcej wiedzy, którą posiadam ja. No i chyba się udało, bo chłopak raz do mnie dzwonił. No. Chyba że już nie chce ze mną gadać. Ale nie wyglądało to tak. No. Teraz jedziemy. A, jesteśmy w Wiesbaden. Załadowaliśmy dwóch klientów. Jednego 3 tony, drugiego 2 sorty po 6 ton. No i mamy jeszcze 9 ton na aucie z piątku. Z piątku, bo niby zaszła jakaś tam pomyłka. Gość zamawiał 6 ton, a wypisali mu 15. No i 9 ton nie przyjął. Zobaczymy, gdzie to rzucimy. Na razie nie ma żadnej informacji. Znaczy informacja była taka, że jak znajdą klienta, który chce to wziąć, no to od razu dostanę taką informację. No i lecimy. Pogoda się zrobiła, chociaż w Wiesbaden nie było ładnie, bo była taka mrzawka. Niebo zachmurzone. Och, przepraszam. Trochę się nie wyspałem, bo po 12 poszedłem spać w nocy. A trzeba było wstać w pół do siódmej i ładować. Ważne, że wiosna. Ważne, że wiosna.
Zobaczymy, co. Zobaczymy, co przyniosą te 2 tygodnie. Tymczasem. No i tak, panie i panowie. <clears throat> Zbliża się powoli, albo inaczej, może nie powoli. Wielkimi krokami pauza 24. No i Pawełka na Perl, żeby czasem nie kręcić pauzy w Wiesbaden. Nie, no może nie będzie tak źle. Może się uda, kurczę. No zazwyczaj tak jest, że gonią tam do Perla. Aha, ale dzisiaj jest środa. Dzisiaj załaduję, jutro rozładuję. Jutro rozładuję. O, załaduję w Wiesbaden. O. No, to może być, że mnie jeszcze raz na Perla, kurczę, wytargają. I pauza niestety nie będzie. Ale ciepło jest, kurczę. 18 stopni. 18 stopni. No i widzicie, no i widzicie. Jest ktoś z Jeleni. Aha. Ale jak ja przyjadę, kurde, dałem ciała. Dałem ciała. Bo chciałem wam powiedzieć, zapytać się, czy jest ktoś z Jeleniej Góry. I jak jest ktoś z Jeleniej Góry, to kurczę, w niedzielę, to będzie 3 kwiecień, idę w góry. Znaczy, bo ja ogólnie biegam po górach. No i taki na Facebooku dałem, że jak ktoś chce, to śmiało, kurczę, im więcej, tym lepiej osób. No ale przecież, kurczę, jak ja dodam ten film, to w niedzielę na pewno. Albo w sobotę, ale to... Ach, kurczę, żebym zabłysnął jak... No nic, może następnym razem. Także tak. Trochę zeszło, kurczę, na tym rozładunku gościa. Bo mówi 21,5 tony miałem do jednego silosa, do drugiego tam 3 tony, nie? No ale <clears throat> mówi do tego 21 i tu do tej jedynki wejdzie, śmiało, śmiało wejdzie. Chyba żeby nie weszło, no to wtedy zadzwoń. No i jak ja słyszę, że chyba, żeby nie weszło, no to już wiadomo jest, nie? No, że nie wejdzie. I zadzwoniłem, zanim przyjechał, bo on gdzieś tam, kurczę, traktorem rozrzucał gnój na polu. No i zeszło. Zeszło, zeszło.
Jedziemy tutaj. Kawkę piję. Bardzo dobra kawka. Ja lubię kawę. Nie wiem jak wy. Ale ja lubię. Ja to ogólnie więcej tej kawy piję jak jen. Ale tak się człowiek nauczył. Dobra, dobra. Nie zanudzam. Hej ho. Zobaczcie. Takie ładne serpentynki. Wcześniej też były, ale teraz specjalnie włączyłem kamerę, bo na dole jest Ren. I fajnie widać. Tylko nie wiem, czy akurat teraz będzie to. Ale chyba będzie, bo zaraz będziemy zawijać. Jedziemy powolutku, bo jest ograniczenie do 30 dla ciężarówek powyżej 7,5 tony. Kurczę, chyba zjedziemy do miasta. I nie będzie widać mapy. Chyba tak będzie. O, jeszcze zaczyna padać. Mnie tu łapie ostrość, kurczę. No, niestety. Myślałem, że będzie ładnie widać. A tu lipa. Ale miasteczko zobaczycie.
No i gdzie się pchasz? Ale mu stanęli faktycznie. No, takie kurcze. Można, że tak powiem, się w tym miasteczku wpierdzielić i to dosyć, dosyć mocno. No jedź, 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 jedź. O, widzicie? Może teraz będzie coś widać ładnie. Zaraz wam tu poprawię. O. Ładnie, barka sobie płynie. 3,9 chyba przejdzie, a nie 3,9.
Przejedziemy. Dobra. Ja pierdzielę, jakie kurde. Krzaki! Jak cholera. Ach, kurczę, z tą ostrością. No. Dlatego nie lubię, jak kropi, bo on zbiera. No, widzicie? On zbiera, kurczę, krople z szyby. A nie to, co powinien. No dobra, no to koniec nagrywania.
I wiary mam w sobie, stary, i choć mam koszmary, jak widzę, co tu się dzieje. Widzę, jak sam diabeł prosto w ryj mi się śmieje. Jak wiatr w oczy wieje, inny z radości wieje. Ty licz na siebie, bo na kogo możesz bardziej? Wolisz lać gardziel?
No i tak, panie i panowie. Trzech klientów zrobionych. W pół do pierwszej, na 14 na Wiesbaden i na dzisiaj koniec. Ale jak zwykle, zawsze ktoś musi być, więc jeden koleżka skończy plus minus o 18. Powrót późny.
Bo będziemy musieli jeszcze zajechać po jednego kolegę na Berlin. No i a tak z Wiesbaden do Jeleniej Góry byłoby ile? No, plus minus 6 godzin. Pięknie by się wyjechało. Dajmy na to 18, czy tam o 19, 24 pierwsza w domu. A tak! Niestety! Niestety. Ale cóż. Był czas się przyzwyczaić. Prawda? No. Pogoda, jak widzicie. Słoneczko, deszczowo. Nawet grad padał w pewnym momencie. No i co, ale tak mi się jakoś udawało, że jak podjeżdżałem pod rozładunek, no to kurczę przestało padać. <laughs> No. I tak mi się udawało nie zmoknąć. No dobra, nie truję. Do zobaczenia. Dzień dobry. A więc zaczynamy. Na dole trochę kurczę ten. Co? Trochę kropi. No ale w Karpaczu ponoć ma być śnieg. Zobaczymy. A w Karpaczu sypie śniegiem.
Josi! Chodź! Do mnie!
W drodze na słoneczniki. Słonecznik. No ale widoków dzisiaj nie ma. Zeszła mgła. No cóż, i tak jest. Zajebiście.
No nie.
Warunki uważam za dosyć trudne, dlatego postanowiliśmy zejść do strzeli od razu. Dwa. Jeszcze potęguje to wiatr. No, jest taka kurczę dosyć, dosyć.